Witam w kolejnej części, czyli zalewania. Niestety z dwóch dni. Ostatnio, jak wspominałem, zrobiło się troszkę więcej. Miałem problemy techniczne, później pogodowe. No ale tak jak widzicie, sześćdziesiąt worków betonu B dwadzieścia przyjechało. Tutaj już czekają bloczki fundamentowe. Pogoda dzisiaj też za bardzo nam nie sprzyja. Dopiero jutro ma być cieplej. W tym momencie jest około dwóch stopni. Jak przyjechałem, to woda była pozamarzana gdzieniegdzie. Stąd zdecydowałem się, że żeby nie stać z robotą, zdecydowałem się na dodatek. Domieszkę zimową Sika w stosunku jeden procent, a więc od pół do dwóch, od pół procenta do dwóch procent, natomiast ja zdecydowałem się na mieszankę jednoprocentową do betonu. Ten zwiększa, znaczy obniża temperaturę zamarzania wody i przyspiesza, przyspiesza wiązanie. Część już przerobiłem dzisiaj. Część, jak widać, już jest zabetonowane. Zostało jeszcze z siedemdziesiąt pięć procent betonowania. Na szczęście nie pada. Jest zimno, jak wspominałem. No i człowiek trochę się zmęczy. Mamy dzisiaj dwudziestego marca. Musiałem trochę ominąć blokad rolniczych. Oczywiście ich popieram jak najbardziej. No ale praca nie czeka. Nie, nie musiałem ominąć. Zeszło mi trochę dłużej. No ale dojechałem. Popieram was, rolnicy. Pełną parą, jestem za. Tak trzymajcie dalej, nie dajcie się, bo rząd czeka, żeby was na przetrzymanie wziąć. No to tym miłym akcentem dla rolników pozdrowionka, by wam ziemia urodzajna była. Przechodzę do pracy i widzimy się po betonowaniu wszystkich otworów. Witam po przerwie. Wszystkie otwory zabetonowane. Poszło dosyć dużo. Poszło mi pięćdziesiąt worków dwudziestopięciokilowy betonu B dwadzieścia. Także tak wygląda sytuacja. Teraz damy, damy czas do przeschnięcia, a później zaczynamy poziomować dokładnie na wysokość bloczkami. Trzeba będzie znaleźć najwyższy punkt, a później się do niego ładnie ustawiać i za pomocą niwelatora równiusieńko co do milimetra robić wysokość, żeby jak się na początku dobrze zrobi, to już na koniec będzie super. Dziękuję za oglądanie. W najbliższym czasie wrzucę kolejny filmik z bloczkami. Kiedy to nastąpi, nie wiem. Myślę, że w ciągu tygodnia. Miłego w takim razie odpoczynku i przyjemnej wiosny. Cześć!